Halo, halo, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie z tego słonecznego i świeżo wyremontowanego w latach 70. stadionu. Już za kilka minut ten obiekt sportowy stanie się areną rozgrywek dwóch bardzo utytułowanych drużyn. Dziś konfrontacja na szczycie tabeli. Kacovia Raków zmierzy się z Alko Gdynią. Widzimy, że zawodnicy powoli wyłaniają się z szatni. Obydwie drużyny rozegrają dzisiejsze spotkanie w bardzo osłabionych składach. Muszę Państwa na początku jeszcze poinformować o pewnym smutnym zdarzeniu. Otóż jeden z zawodników drużyny Alko Gdynia nie przeszedł odprawy. Zgodnie z przepisami przed meczem obecność alkoholu we krwi powinna wynosić 1,5 promila. Widzimy teraz przejazd kamery po trybunach, a tam jak zwykle dużo znanych osobistości. Widzimy prezesa PZPN-u, czyli Polskiego Związku Picia na Umór. Widzimy też na trybunach znaną piosenkarkę Monikę Wodkę, która zapowiedziała, że jak się porządnie nawali, to zaśpiewa swój hit pod tytułem W pięciu smakach. Zawodnicy są już gotowi, teraz następuje rzut nakrętką i wybór połówki. Połówka została już wybrana, a więc zawodnicy mogą udać się na swoje pozycje. Przyjrzyjmy się bliżej, w jakim ustawieniu zagrają dzisiejsze obydwie drużyny. Na trybunach wzmaga się na razie nieśmiały doping. A sędzią technicznym dzisiejszego spotkania będzie Pierluigi Melina, który właśnie rozpoczyna spotkanie. Napastnicy obu drużyn rozstawili kieliszki na swoich miejscach, a więc możemy przystąpić do rozgrywki. Widać, że zespoły są skupione i zmobilizowane od samego początku. I widzimy od razu, że mecz nam się rozkręca niczym tory kolejowe w rękach zdolnego złomiarza. Drużyna gości podkręca tempo. Ale widać, że są bardzo dobrze przygotowani, sumiennie przepracowali obóz alkondycyjny w Alpach. Podobno ich wątroby były poddawane niebywałym katuszom. Trener odpowiedzialny za ich przygotowanie fizyczne opowiadał mi przed meczem, że sportowcy przez kilka dni pili najtańszą, ciepłą wódkę i to bez żadnej zagrychy. Ale efekty widać od razu na boisku. Sędzia techniczny sygnalizuje, że skończyła się już pierwsza połówka i natychmiast sędzia liniowy zostaje wysłany na stację benzynową po kolejną. Możemy powoli wznowić grę. Widzimy, że teraz inicjatywę mają goście. Gospodarze starają się dotrzymać tempa tego spotkania, ale widzimy, że jeden z zawodników gospodarzy symuluje. Drużyna przeciwna domaga się ukarania zawodnika. I tak też się dzieje. Natychmiast za to zagranie zostaje ukarany wódką z żółtą kartką. Zawodnik protestuje, ale na nic się to zdaje, ponieważ sędzia jest nieugięty w swojej decyzji. Żółta kartka od razu jest już egzekwowana. I drodzy Państwo, teraz najprawdopodobniej przez jakiś czas drużyna będzie grała w osłabieniu. Chociaż nie! Chwileczkę! Proszę zobaczyć! Widzimy teraz stały fragment gry! Na szczęście na boisku bardzo szybko pojawia się opieka medyczna, która natychmiast reanimuje zawodnika, uzupełniając odpowiednie elektrolity. I poszkodowany może już wrócić do gry.
Ale niestety gra nie może zostać kontynuowana, ponieważ na murawę stadionu wbiegł właśnie trzeźwy kibic. To niedopuszczalne zachowanie. Takie wybryki powinny być potępiane przez wszystkich i powinien natychmiast zostać zastosowany zakaz stadionowy dla tego chuligana. Na szczęście w polskiej lidze takich zachowań jest już coraz mniej i powinniśmy się z tego cieszyć. Warto dodać, że dużo się zmieniło po wprowadzeniu przez Polski Związek akcji pod tytułem Wykopmy abstynentów ze stadionów. Widzimy, że sytuacja jest już opanowana i możemy znów się cieszyć tak pięknym, sportowym widowiskiem. Spójrzmy, co teraz się dzieje na prawej stronie boiska. Widzimy, że napastnik drużyny gości ma niebywały talent. Cóż za bajeczna technika. Ale spójrzmy na kapitana drużyny. Jak on tam namieszał na tej lewej stronie. Szykuje się do uderzenia. I długo się nie zastanawiając, walnął jak z armaty. Chociaż nie, chwileczkę. Niestety, spalony. Widzimy, że na trybunach gości wzmaga się doping. Niestety drużyna gospodarzy zgodnie z decyzją związku rozgrywa dzisiejsze spotkanie bez udziału publiczności. Teraz widzimy, że bardzo ciekawie robi się na boisku. Widzimy piękny przerzut na prawe skrzydło. Cóż za fenomenalna akcja, ale niestety zawodnik minimalnie chybił. Spójrzmy na powtórkę. Piękny przerzut, dośrodkowanie, Jezus Maria, cudowna akcja, ale zabrakło dosłownie centymetrów. Ale w całym tym zamieszaniu widzimy niesportowe zachowanie zawodnika drużyny gości. Została użyta popitka. Moi drodzy, a za to zachowanie zostanie chyba podyktowany rzut karny. Tak! Sędzia wskazuje jedenastkę. A to oznacza, że przed drużyną gości stoi niebywała okazja na zwycięstwo. Do wykonania jedenastki prawdopodobnie zostanie wybrany zawodnik z numerem 075, czyli słynny Julinho. Trzeba przyznać, że w tym sezonie jest w wyborowej formie. W polskiej lidze znany jest z tego, że jest niebywale szybki. Dobija do setki w niecałe 3 sekundy. Widać na jego twarzy pełne skupienie i wielką odpowiedzialność, jaka spoczywa na nim teraz właśnie. Miłość do tego sportu zaszczepił w nim ojciec. W ostatnim wywiadzie dla miesięcznika Mały Menel zdradził, że ten sport trenował już w wieku 4 lat na podwórku z ojcem, później z kolegami, a w wieku 11 lat pod sklepem zauważył go słynny trener Jose Menelinho i od razu zaproponował mu kontrakt w juniorach drużyny AS IBM Londyn. Widzimy, że jest już gotowy. Trybuny zamarły. Gwizdek sędziego i ruszył. Zdecydowany, pewny siebie, jak gdyby nic innego na tym świecie się nie liczyło. Ale co ja będę mówił, niech państwo sami zobaczą. Publiczność odlicza razem z nim. I tak! Perfekcyjnie wykonana jedenastka. Mamy zwycięzcę dzisiejszego meczu, to Acovia Raków. Cieszą się jak dzieci. To był wspaniały mecz, pełen dramaturgii, niesamowitych zwrotów akcji, co najważniejsze, pięknego sportu. Po dzisiejszych rozgrywkach w całym kraju w tabeli bez większych zmian. Acovia Raków nadal pierwsza, a ostatnie dwa zespoły w tabeli, Promil Olsztyn i Samogon Szczecin, prawdopodobnie spadną do drugiej ligi. A ja dziękuję serdecznie Państwu za uwagę i oddaję głos do studia.